Dobra. Jeżeli kupiliście Assassin's Creed Unity tak jak ja i macie ochotę zacząć grę od nowa, tak jak ja, i szukaliście opcji rozpocznij nową grę, tak jak ja, to mogę wam pomóc i powiedzieć, że nie szukajcie tej opcji, bo jej nie znajdziecie, bo jej po prostu tam nie ma. Nie wiem, zapomnieli ją dodać, nie wiem, zabrakło im paseczków w menu, pewnie zastąpili go opcją e-sklep, ale powiem wam, co zrobić, bo taki good guy jestem. Wchodzicie tu, ustawienia, musicie wyłączyć synchronizację. Kiedy wyłączycie, zapisać i zrestartować. Zrestartujecie, tyle. Wchodzicie tu, wchodzicie tu, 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 Save Games, tu. No, ja już tego folderu nie mam, ale on jest tu. Chyba zawsze nazywa się 720. Nie mam tej pewności, więc wam tego nie powiem. No i tyle. Usuwacie go, lepiej sobie zostawić gdzieś na pulpicie, żeby mieć tą postać, na przykład na koopa, czy co tam chcecie mieć. I tyle. I miłego grania.